No. Robię to dla was, moi mili. Także like, comment, subscribe. No bo prowadzenie kanału na YouTube to jest jedno wielkie wyrzeczenie. No. No poszedłem spać o 2:00. I naprawdę dzisiaj was zabiorę do Koźmickiej Puszczy Amazońskiej. Także zostańcie ze mną, bo myślę, że wam się spodoba. I szczerze mówiąc, miałem wstać o 5:30, ale poszedłem spać o 2:00, więc wstałem o 6:30. Ale to nic, bo i tak nie było mgły, więc nawet lepiej. Wszystko się cały czas budzi, jest taka poranna świeżość. Ja się czuję naprawdę dobrze. A nic nie straciłem, więc spoko. A tutaj dla was nagram gatunek byliny wiosennej, kwitnącej już od połowy kwietnia. Do tej pory już się kończy okres kwitnienia. Jest to Caltha palustris, knieć błotna.
Szkoda, że tego nie zobaczycie, ale spotkałem dwie wilgi. Może zobaczycie, jak przybliżę, siedzi tam na drzewie. No i teraz żałuję, że nie wziąłem aparatu. Zawsze tak jest. Kuźwa. No z czegoś trzeba było zrezygnować. Jutro biorę aparat, bez kitu. Mega sztos. Ale spróbuję wam nagrać przynajmniej jak śpiewa wilga. No to wchodzimy do Amazonii.
Patrzcie. Młode ślimaczki. Wszędzie są. Też taka anegdotka w związku z bobrem. Tamę widzę w ogóle pierwszy raz, w sensie znalazłem tamę pierwszy raz, a bobra widziałem tylko raz w życiu i było to w Wiśle. Było to w Wiśle, w górnym biegu Wisły. O, ktoś tu przyleciał i poleciał. Było to w górnym biegu Wisły. Tam jest zapora. I z tej zapory późną porą we wrześniu, jakoś po 19, spadł, to była 9-metrowa zapora i z tej zapory dosłownie spadł bóbr. Oczywiście nie mogliśmy sobie odpuścić i zaczęliśmy go tam szukać, bo zatrzymał się w takim Zatrzymał się w takim miejscu, gdzie gromadziło się dużo gałęzi. I chyba sam był w szoku. Nie wiem, czy chłop zasnął i zleciał z tej tamy, cholera wie. Natomiast oczywiście go podotykaliśmy. Niesamowite futro. Takie tłuste, gęste i twarde. Także uwierzyłem wtedy, że faktycznie bobrowi może nie być zimno, że nie przemaka. Dawno temu, jak byłem na jakimś spacerze tutaj w dolince, to spotkałem panią. No i przywitałem się elegancko. Pani szła z jakąś taką podejrzaną siatką. Okazało się, że pani po prostu przyszła jak co tydzień spalić porcję śmieci w lesie, bo przecież nie będzie płacić za MPO. Czy pojebanym trzeba być, żeby płacić za MPO, nie? Debile płacą i ludzie nieporadni. A ludzie, którzy sobie radzą w życiu, palą śmieci w lesie, proste. Pomysł był. Spoko.
Bo życie youtubera to nie pieniądze, dziwki, koks, tylko zmęczenie, brak snu i łzy.